Cheers. <coughs> O, frytki poleciały. Mamy kilka nowych
Huh. Mm.
wulgarizmów, ale no.
Uh, Taco Hemingway, wolę Burrito Shakespeare.
No, no.
Appalachian sunrise meets my skin. Even with my eyes still closed, I can feel it coming in. Golden, golden, I'll follow only golden, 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 golden things.
<laughs> Get the blue for the video.
Dzień dobry! Witamy w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku. Może nie będę tak krzyczeć, bo dziewczynki śpią. A nie, że będziesz głuchy, ale że dziewczynki śpią. Dzisiaj jesteśmy z wami z filmikiem, gdzie testujemy zestaw maty
E, tak.
um, z McDonalda, z Maka.
I
Byłam właśnie, poleciałam szybko. Dobrze, że mamy McDonalda blisko nas. Mamy tutaj zestaw, jest średnie fryteczki, tak jak frytki. Może zaczniemy od fryteczki. Cheers. Kto ma najlepsze frytki?
like,
Jaki? Like, czy K F C, czy McDonald's?
w Polsce czy w Stanach?
W Polsce. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to John jest ze Stanów, ja się wychowałam w Kanadzie. No i kto ma najlepsze frytki? W Polsce.
Chyba McDonald's, ale konkurencja jest słaba.
Mhm. Dobra, kto ma najlepsze frytki w Stanach?
Okej, uh, Chick-fil-A.
Chick-fil-A. Yes!
<laughs>
Jak jesteście w Stanach, hands down polecamy ci, wam Chick-fil-A. Polacy uwielbiają K F C, so Chick-fil-A jest, jest milion razy lepszy niż K F C, naprawdę, right?
Tak. O.
O, frytki poleciały.
<laughs>
Dobra. Kochani, kolejna rzecz w zestawie to jest burger, cheeseburger, tylko razy trzy, taki potrójny, tak wygląda. Pokażę wam, jak wygląda na zdjęciu, jak tutaj wygląda taki raz, dwa i trzeci jest tam w środku. Tutaj jest, są trzy. Um, I matcha, vanilla matcha latte.
Uuu.
Dobra, zaczniemy od taste test. Lubisz matcha czy nie?
Nie wiem, czy kiedykolwiek miałem.
Próbowałeś, to jest to zielone, co w Azji wszyscy piją. It's like a thing.
W Azji miałem.
My mieliśmy, nawet próbowaliśmy te KitKaty z matcha. Dobra.
Okej, a to jest jedzenie.
Nie jestem, no, it's like tea. Taki zielony, zielony puder taki.
Ale Kit Katy nigdy nie piłem.
Ja piłam, nie jest moje ulubione, so trochę jestem... Mm, nie jestem ogólnie fanką matcha, e, matchy, ale zobaczymy, jak to...
Not a fan.
It's weird.
Nie jest słodkie, nie jest niesłodkie.
Ch- chalky.
Czuć tą taką, no takie,
Wanilia. <laughs> Coś tam jest.
no nie, mm, nie, to nie moja bajka. Um, no i ten cheeseburger. Ale w ogóle cały pomysł, jeśli chodzi o ten filmik, to jest przez to, że z Johnem, przez to, że mieszkamy w Polsce i też chcemy poznać trochę polskiej kultury, to zaczęliśmy też słuchać polską muzykę. Ja też pracuję w marketingu. To dla mnie taki, to jest taka pierwsza współpraca McDonalda z polskim twórcą. Um, to też, like, szczególnie raperem. Też McDonald's za bardzo nie współpracuje z takimi gwiazdami. Um, Travis Scott był ostatni w Stanach i tutaj właśnie um, Mati, Mata uh, w Polsce i to jest dla mnie było bardzo ciekawe. So, John, biorę, e, chciałam, nie mogę teraz dać jego piosenkę na YouTubie, bo wiecie, copyright infringement i tak dalej, i tak dalej. So chciałam, żeby John posłuchał jego top piosenkę na Spotify. Jak jesz burger.
Okay. Ale oni nie będą to słyszeć?
Nie, nie będę, nie będą słyszeć, bo nie mogę puścić tą muzykę.
Okej, rozumiem.
Będzie inna muzyka, so don't, tylko ty słyszysz.
To tylko ja to słyszę. Ale jaki jest tytuł? Możesz mówić?
Um, teraz sprawdzam, bo Papuga jest jego top hitem na Spotify.
Cool.
Yesterday, there was sun and there was rain. Beauty in the
Okej, co sądzisz o burgerze?
No, już wiem, jak burger w McDonald's smakuje. Więcej mięsa tutaj, więc it's harder to chew. Ale smak jest ok.
Dobrze. To ja bym dodała więcej um, pik piklów, pikelków, pickles, ogórki kiszone.
Ogórki?
Może więcej tej cebuli. Tak, żeby było takie dobre.
Pierwszy raz w życiu mówisz więcej cebuli.
Mm. No.
<laughs>
A co sądziłeś o piosence?
uh, not a fan.
Dlaczego?
Uh, chyba za stary jestem już.
Da, jesteśmy trochę.
To nie jest rap w ogóle. <laughs> Nie wiem, co to jest.
Yeah, it's rap. It's like it's like the new version of rap.
Yeah, new. Emphasize new. Nie dla mnie.
Bardzo mi akurat ta piosenka, bo żeby się przygotować na ten film i żeby być bardziej taki trendy niż John. A słuchałam Papuga, Szmata, Kiss Cam. Bardzo mi się Kiss Cam spodobał.
Cool.
Szafir i Kurz. Um, to są jego jakby najnowsze, czy, czy najbardziej popularne piosenki na mm, Spotify. Też mam kilka ciekawostek w jego temacie, które znalazłam w internecie. Jego ojciec jest prawnikiem.
Mm, I mama y, jest współwłaścicielką szkoły językowej.
E, szkoła angielska, ja tego, ja.
No, widzisz, John, byś potrzebował jakąś pracę, to do niego się zgłosić.
Yeah, cool. Super. <laughs>
Mm, no i on chodził do Batorego. Mm, I my mieszkaliśmy tuż obok Batorego w ogóle w Warszawie, so like hello. Neighbors.
A.
E, I ja słyszałam o Batorym w ogóle już, jak przyjeżdżałam do Polski jako nastolatka, bo mam kilka znajomych, które tam chodzili. Um, bo to chyba jest bardzo taka wysoko rankingowa ta szkoła. I co, ty coś się dowiedziałeś o nim? Co było takie ciekawe, czy nie?
Mm, o, i, e, piosenki są wulgarne.
To prawda, nauczył mnie kilka nowych
Huh. Mm.
wulgarizmów. Ale no, ale rap music ogólnie ma bardzo dużo, jest bardzo wulgarne.
E, ale są różne poziomy, tak. Jeśli tytuł jest papuga, po co przeklinać? Czy jesteś zły? Czy ptak ucieka?
Nie.
Co się stało?
Ale jego...
I need to know.
Nie. Ale co mi się podoba, jest, że jego przekleństwa nie są takie tylko słowo na K, tylko są bardziej takie
Aha. Lepsze.
rozwinięte.
Okej, akurat tutaj nie słyszałem, e, bo też bardzo mało zrozumiałem. Nie, i nie miałem problem z tym.
Właśnie, to też jest z tym rap music, jak ktoś, <clears throat> jak polski nie jest pierwszy język, to on tak szybko mówi, że ja na przykład tą papugę musiałam wysłuchać z pięć sześć razy, żeby wgłębić się w słowa, <laughs> może tak.
Yeah. Nice.
Um, I żeby to wszystko zrozumieć, bo naprawdę bardzo szybko, no tak jak ogólnie rap music jest, że tak szybko a człowiek mówi.
Duży wpływ na jego tekst miał um, Taco Hemingway według critics.
Mhm.
<laughs> mm, ale też Taco nie znam, więc nie mogę więcej mówić.
Mhm, mhm.
Mm,
Nie znasz Taco Hemingway?
znam nazwę, ale does he, does he sing in Spanish?
Ja go słucham.
Ah. Taco.
Albo Taco. <laughs> W ogóle, ogólnie moim zdaniem mm, polski jest fajniejszy język do robienia piosenek, bo w angielskim masz like green, greener, greenest, nie?
Uh,
Na przykład zielony. A, a w polskim jest zielony, zie, zieloniusi, zieloniusieńki i jakby możesz to rozdrabniać i zmieniać, zielony odbl- jakby możesz to pozmieniać, a w angielskim nie możesz tak aż rozbudowywać ten język, nie? Nie sądzisz? Do you want a burger?
sure. No, mine.
Oh, I don't know. A burger?
Mogę powiedzieć dad joke?
No?
Taco Hemingway, wolę Burrito Shakespeare.
No, no. <laughs>
<laughs> Też e, jego muzyka, chyba jedna piosenka, chyba nie Papuga, była używana e, w telewizji, kiedy była jakaś kontrowersja polityczna.
Um, I chyba jego ojciec miał jakąś rolę tam jako prawnik, mówiłaś, tak? Więc chyba tak kontra PiS, ale nie znam szczegóły.
Mhm, mhm. Aha, okej, to musimy to wygooglać, bo jestem ciekawa po prostu.
Nie rozumiem szczegóły.
Nie, ale ogólnie e, jakby muzycy i artyści bardzo często wypowiadają się na temat polityczny.
Nie wiem, czy często, ale czasami, nie, nie muszą.
Znam, nie znam osoby, która się nie wypowiada politycznie, jeśli chodzi o artystę.
Michael Jackson.
Mm, Michael Jackson met with presidents and stuff.
That's not politics, that's just handshake photo op.
<coughs> No, ale ogólnie jak e, jakbyś mógł wybrać jakiś zestaw jakby od siebie w McDonaldzie, jakbyś był taki famous, to co byś wybrał?
Czy, mo- czy może być coś nowego?
Mm?
Buffalo?
Mhm.
Anything.
Mm, jak nie znacie, to jest taki sos w Stanach Buffalo, który czasami można kupić w Polsce mm, i jest bardzo często podawany na hot wingsach.
Ogólnie kurczak.
Taki na, z kurczakiem.
Kurczak i buffalo i trafiłeś.
No i to by, no to byłby dobry, taki McWrap, Buffalo, McDonald's, get on it.
No, o, o.
Mamy dla was bardzo fajny pomysł. Dla mnie ten matcha latte to tak z dwa z dziesięciu. Two burgers out of ten. A dla ciebie?
Musisz dać jakiś icons.
<laughs> Burgers. A ty?
Sad face. Mm.
Or one burger out of ten. Nie.
Okej, nie.
Tym więcej prób.
Mhm.
Try it.
No.
Try it.
No.
Try it. Burger bardzo dobry, tylko ja bym, ja bym sobie dodała jeszcze więcej pikli i frytki jak frytki z Maka, bo moim zdaniem frytki z McDonalda są najlepsze.
Burger potrzebuje świeży pomidor.
Ale to ogólnie burgery mm, w McDonaldzie nie mają pomidora.
Tylko wieśmak.
A gdzie smakuje wieśmak?
Hmm?
Jak ci smakuje wieśmak?
Lubię, bo w Ameryce jest podobny i to jest big and tasty.
Jaki... Mhm.
I to jest taki normalny burger, ale wtedy już Burger King jest lepszy, bo każdy tam ma pomidor, ale to już jest inna bajka.
Mhm. Że jeśli chodzi o McDonald's i tak dalej, to oprócz dzisiaj, przez tą specjalną okazję, że chcieliśmy wam przedstawić ten zestaw i tak dalej, kupiliśmy McDonald's, bo w domu nigdy nie jemy praktycznie, nigdy.
Bo są?
Zawsze w drodze, jak, no, jak jeździmy gdzieś w drodze, to tylko w drodze jemy, a zawsze wybieramy coś innego, nie?
No.
Dobra, kochani, mam nadzieję, że ten filmik wam się podobał. E, może was coś się nauczyliście, jeśli chodzi o, o rap music w Polsce.
Rap. <laughs>
Um, jak mówię, to jest jeden taki, taki proces, jeśli chodzi o uczenie się trochę o kulturze teraz powszechnej w Polsce.
A, bo czuję, że trochę czasami się izolujemy od tego, bo nie oglądamy polskich seriali, w sumie nie oglądamy polskiej telewizji, bo nie mamy. <laughs> Um, bo nie mamy dostępu po prostu tutaj, gdzie mieszkamy e, i tak dalej, na naszej wsi.
<laughs>
<laughs> Ale y, ogólnie czuję, że czasami się izolujemy od tej kultury i bardzo bym chciała właśnie poznawać a, trochę tą Polskę z tej strony też. To jak macie ulubione utwory, ulubione artystów, co powinniśmy posłuchać, czy coś takiego, co polecacie, to dajcie znać w komentarzach poniżej. Dajcie znać, co John powinien słuchać, co ja powinnam słuchać. A jak mówię, ulubione artystów, utworów, może ulubione książki też bardzo chętnie byśmy sobie trochę poczytali. No i chyba to wszystko na ten film, nie?
Za tydzień Budka Suflera.
<laughs> Właśnie, przez to, że jakby znamy polskie od swoich rodziców, to często, często ja znam jakby Marylę Rodowicz, Budka Suflera, Czerwone Gitary, Doda, no bo była na Koźmińskim, jak byliśmy tam.
Doda. A ja tego nie wiedziałem.
A.
I ich troje.
Ich troje, no tak, znamy takich, wiecie.
Big Tits.
<laughs> A.
Best name ever. <laughs>
Znamy takich od naszych rodziców trochę, tych arty-, od rodziny, a nie od takiej strony naszych rówieśników.
Rodziny, tak. Mhm. Like, like, yeah. Mhm.
No, dobra, jak ten vlog wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcamy was do zasubskrybowania poniżej. I co, kochani, jak zawsze, Matylda i ja, i nasza baby Emma i życzymy wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia.
John.
Pa!